Witam. Jestem mamą 6-letniego Artura. Artur w wieku 3 lat był zdiagnozowany pod kątem autyzmu wczesnodziecięcego. 12 tygodni temu podjęliśmy terapię EMOST i chciałabym z Państwem podzielić się tym, co osiągnęliśmy przez tą terapię. Może zacznę najpierw od tego, z czym mieliśmy największy problem. Artur ma problemy z mową i to dość duży problem jest to dla nas, ponieważ nie komunikuje się z nami tak po prostu, a więc nie ma tej mowy spontanicznej. Mamy słaby kontakt wzrokowy. Jest dosyć głośnym dzieckiem. Swoje emocje, zarówno te pozytywne, jak i te negatywne, bardzo, bardzo eksploruje dźwiękowo. Wykazywał dosyć obojętną postawę wobec tego, co się wokół niego dzieje, jak również osób, które wokół niego się znajdują, zarówno z rodziny, jak i z otoczenia. Panie w przedszkolu <laughs> mówiły nam o tym, że jest problem z wykonywaniem zadań albo też ich kończeniem. No i to jest takie główne rzeczy, które stanowiły dla nas problem w funkcjonowaniu z Arturkiem. I chciałabym teraz powiedzieć, co się wydarzyło u nas podczas tych sesji, podczas tych spotkań. Spotkania odbywały się raz w tygodniu i powiem szczerze, że przez pierwsze 5 spotkań <clears throat> no nie widzieliśmy zbyt dużych efektów. Można by nawet powiedzieć, że nie było tych efektów pozytywnych, że tak powiem. Może tylko tyle, że wcześniej Artur był bardzo pozytywnym dzieckiem, czyli był ogólnie wesoły. W momencie zaczęcia sesji Artur, jego pozytywne nastawienie zmieniło się na takie niezbyt korzystne w funkcjonowaniu w domu, w przedszkolu. Był bardziej podenerwowany, podirytowany, ciągle był niezadowolony. W sumie sam nie wiedział, czego chce od nas i od otoczenia. Po piątej, szóstej sesji wróciło pozytywne nastawienie do życia. Artur więcej się uśmiechał, był zadowolony, wstawał z uśmiechem, zaczął się witać z nami słowem dzień dobry albo cześć. Oczywiście to nie jest tak, że powiedział dzień dobry, ale po swojemu powiedział słowo dzień dobry, które każdy, nawet osoba z zewnątrz mogła powiedzieć, że to jest to słowo. Ja sobie przygotowałam tutaj te zapiski, które pomogą mi podzielić się z Państwem tymi postępami.
Zaczął się chować i w momencie, kiedy ja go starałam się zlokalizować gdzieś w domu, to mówił a kuku albo cześć i chciał, żebym już poszła, ponieważ zajmował się swoimi rzeczami i niekoniecznie chciał, żebym mu przerywała. Zaczął komunikować swoje potrzeby. Chce jeść, chce pić, chce siusiu, książkę. Dzisiaj akurat mieliśmy taką sytuację przy śniadaniu, że zazwyczaj Arturek jedząc śniadanie brał sobie swoją ulubioną książkę, a dzisiaj usiadł i powiedział książka, chcę książkę. Więc to też było bardzo pozytywne. Zaczyna tańczyć do jego ulubionych piosenek. <clears throat> Czy to z bajek, czy takich usłyszanych w radiu. Zaczyna sam siebie chwalić. Po wykonaniu jakiegoś zadania, to nawet panie w przedszkolu opowiadały, po wykonaniu zadania Artur sam do siebie mówi super. Więc powtarza nam się to w domu. Panie zaczęły go chwalić w przedszkolu. Powiedziały, że te zajęcia wyglądają zupełnie inaczej, że jest bardziej skoncentrowany, że jest uważny, że wykonuje te wszystkie zadania bez dodatkowych dźwięków, skupia się na tym i je wykonuje. Oczywiście nie są długie zadania, tylko są to krótkie polecenia, zadanie, które ma wykonać. Potrafi też wyprowadzić się z takiej sytuacji trudnej emocjonalnie, czyli jak mu ktoś zabierze jakąś zabawkę albo on chce coś od kogoś i zareaguje nerwowo, to sam umie ładnie się wyciszyć, wie, o co chodzi. Zaczął się bawić tematycznie zabawkami. Zaczął stwarzać sobie warunki, jak na przykład zobaczy gdzieś w bajce, że dwie postacie z sobą rozmawiają, więc on później odwzorowuje tą zabawę, naśladuje. Zaczął zauważać nas jako członków rodziny. Zaczął się cieszyć na widok dziadka, który do nas przyjeżdża i to werbalnie, czyli mówi cześć albo zaczyna się też żegnać, do widzenia. Zaczyna się też cieszyć na nasz widok, jako że widzi nas codziennie, to nie okazuje nam tak tej uwagi, ale na przykład jak mnie nie było przez całą niedzielę w domu i wróciłam wieczorem, to wyciągnął ręce i powiedział: cześć mama! To było też takie bardzo miłe, bo nie spotykam tego na co dzień. Zaczyna odpowiadać nam na proste pytania. Tak, nie. Może to nie jest za dużo, ale dla nas już jest to bardzo dużo, bo pozwala nam na lepszą komunikację.
Już nie jest obojętny w codziennym kontakcie, ponieważ jest nam w stanie zakomunikować, że czegoś nie chce albo coś chce. A jeżeli coś chce, to bardzo konsekwentnie dąży do tego, żeby to osiągnąć. Wyciszył się też dźwiękami. Mamy tak w tym momencie już taki komfort, że Artur jak ogląda bajkę, to nie eksploruje się tymi dźwiękami, nie stymuluje się tym. On potrafi usiąść i tą bajkę obejrzeć w ciszy, w spokoju. I muszę Państwu powiedzieć, że te rzeczy wszystkie, o których opowiadałam, nie zadziały się jednego dnia. Te rzeczy były... One się pokazywały stopniowo wraz z tym, jak te sesje się odbywały. Po każdym tygodniu miałam coś pani Justynie nowego do opowiedzenia. Ja sobie to zapisywałam, ja gdzieś tak, bo chciałam się tym chwalić, bo to jest dla nas ogromne, ogromne osiągnięcie, bo Artur jest obecny teraz. On jest świadomy tego, co się dzieje wokół niego. Nie jest obojętny. Pozwala nam to w tym momencie na lepsze funkcjonowanie jako w rodzinie. Bo to jest trudne, kiedy dziecko, które nie do końca wie, co się dzieje, albo zdaje sobie sprawę, no prowadzić takie życie normalne, spontaniczne. W tym momencie jesteśmy bardzo zadowoleni i planujemy wakacje, planujemy dużo atrakcji dla dzieciaków. Chcemy, żeby Artur doświadczał, żeby miał kontakt z innymi ludźmi, żeby miał normalny start, tak jak wszyscy inne dzieci, które się rozwijają. I uważam, że terapia EMOST jest to terapia, która pozwoliła nam na to, bo może zacznę też od tego, że Artur nie jest w takiej terapii EMOST tylko i wyłącznie. My podjęliśmy szereg prób i szereg sposobów na to, żeby pomóc Arturowi. I wszystkie te terapie wiązały się z takim trudem, że Artur musiał coś robić, że wymagało to od nas pewnej konsekwencji, od Artura i oczekiwań i tak dalej, więc Artur po pierwszym tygodniu, bo też nie wiedziałam, jak na to zareaguje, po pierwszym tygodniu on na drugim spotkaniu już przyniósł krzesełko, on sobie usiadł i on czekał na to, aż pani Justyna podłączy Artura do całej maszyny, więc ja byłam w sumie zdziwiona, że tak pozytywnie zareagował. Także to z mojej strony tyle. Dziękuję.